Polska w żałobie. Maciej Kowański nie żyje. 32-letni chirurg ze Szczecina zginął w tragicznym wypadku 30 marca. Dziś na Starym Cmentarzu w Stargardzie pożegnano lekarza, który zmieniał życie uśmiechem. Szpital Arkońska zostawił pustkę. Śmierć Krystyny Miłobędzkiej i gwiazd kina potęguje smutek przed Wielkanocą. Polska kultura i medycyna pogrążyły się w żałobie po serii tragicznych strat. 17 kwietnia 2025 roku Szpital Wojewódzki przy Arkońskiej w Szczecinie potwierdził śmierć Macieja Kowańskiego, 32-letniego chirurga, który zginął 30 marca w wyniku tragicznego wypadku. Szczegóły zdarzenia nie zostały ujawnione, ale według informacji Głosu Szczecińskiego wypadek miał miejsce w Stargardzie, rodzinnym mieście lekarza. Pogrzeb odbył się 17 kwietnia o 14:15 w kaplicy na Starym Cmentarzu w Stargardzie, gdzie N z prochami Kowańskiego została złożona w grobie. Odszedł za wcześnie, zostawiając pustkę, napisano na profilu szpitala na Facebooku, gdzie współpracownicy i rodzina opublikowali wzruszające pożegnanie. Maciej był lekarzem, który zmieniał życie innych i człowiekiem, który zmieniał codzienność uśmiechem, żartem, obecnością. Zawsze gotowy do pomocy, szczery, z sercem na dłoni. Dziękujemy, Maćku, za każdy wspólny dzień, dyżury, zabiegi, rozmowy i śmiech, brzmiał wpis, pod którym pojawiły się setki kondolencji. Spoczywaj w pokoju, bohaterze, twoja dobroć zostanie z nami. Kowański, absolwent Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego, pracował na oddziale chirurgii ogólnej i onkologicznej, zdobywając uznanie pacjentów za empatię i profesjonalizm. Na portalu znanylekarz.pl web 7 pacjenci chwalili jego podejście, lekarz z powołania, tłumaczył wszystko z uśmiechem. Śmierć Kowańskiego to kolejny cios dla Polski przed Wielkanocą. 17 kwietnia pożegnano Krystynę Miłobędzką, wybitną poetkę i dramaturg, której minimalistyczne wiersze, jak Analify czy Pokrzyku, ukształtowały polską literaturę. W lutym świat kina stracił Gene'a Hackmana i jego żonę Betsy Arakawę, którzy zmarli w Santa Fe z przyczyn naturalnych, hantawirus i Alzheimer. Śledztwo ujawniło szokujący stan ich domu, pełnego gryzoni. W marcu odszedł Val Kilmer, ikona Top Gun i Batmana, pokonany przez zapalenie płuc po walce z rakiem gardła Web 1.
Polska opłakuje też Jadwigę Jankowską-Cieślak, legendę kina, oraz Jakuba Kopanieckiego, 25-letniego piłkarza Górnika Polkowice, który przegrał z Glejakiem Web 17. Fani na X wyrażają ból. Maciej Kowański, taki młody, taki dobry człowiek, małpka Szczecin fan, Krystyna Miłobędzka, jej poezja to skarb, małpka literatura.pl. Szpital Arkońska zapowiedział upamiętnienie Kowańskiego tablicą, a rodzina prosi o modlitwę zamiast kwiatów. Czarna seria w polskim show, biznesie i sporcie, od gwiazd Mam Talent. Po żużlowców, każe zadać pytanie, czy Wielkanoc przyniesie ukojenie. Polska łączy się w żalu, wspominając tych, którzy odeszli zbyt wcześnie.